Kumasz czacze, to ja tu jestem graczem. Ej, łapię z rapem jak z bratem, kumam się raczej. Muzyka kopie niczym czarny pas w karate. Za nią dałbym uciąć palce, do trumny się wbije z majkiem. Podziemny kartel, ty weź sobie posłuchaj, jak ci siedzi. A jak nie siedzi, wyłącz i nie wkurwia, może nie trafiam w twe gusta, To w sumie chuj tam, nie robię tego na pokaz, tylko słowa pod beat rzucam za trzy. To DZK chłopaku, zrobię to rachu ciachu bez tematu. W ręku mamy fach, mamy brachu, to sobie lecę ziombel. Po ścianach nie bombię, ale lubię być na bombie. Mam ten luz, chyba słychać, u mnie nigdy nie cisza. Na bitach sobie pomykam, bomba zegarowa tyka, nie fika, rozbita klisza. Chciałaby pan na polizać, no to klęka do dika. WTM, DZK i wszyscy łapy w górę. DZK, WTM, puszczamy numer weter. WTM, DZK, weź przypal za nas rurę. DZK, WTM, nocami wersy kleję. Brachu, daj więcej basu, życie to fatum, nie pomachu. Nie palę grasu, nie walę też pasów, no to pasuj. Nie kasuj, słuchaj se dobrego rapu. Ja bez rapu jak bez tlenu, rapy są dla mnie jak papu. Nie trzeba refrenu, żeby pozjadać na traku. Ostatnio był Sylwester, lalim do pełnego baku. Się niesie po mieście, narobim trochę hałasu. Chciałbyś jeszcze więcej stylu, w rękawie mam parę asów. Ten rap to inna liga, typie nie widać, nie pierdol. Przechodzę boisko i znowu strzelam okienko. Budynek dziewiąte piętro, to jak seria z Uzika. Słowem cię trafiam w głowę na bitach, tak tu pomykam. Oryginał, nie replika, tych rymów mam tu bez liku, kurwa. Dobra, chuj to, starczy, elo.
Znowu się odjebało, coś mi tu gra nie halo. Za mało tego rapu, trzeba polecieć na całość. Podkręcić kilka wersów, niech płynie to grubą falą. W sumie to od dawna płynę, wchodzimy znów pełną parą. Robimy rap z kumplami, zbijane piątki. To moi ludzie, a nie fałszywe pionki, co kombinują, żeby tylko cię spowolnić, tylko spowolnić, ja. Dobra, koniec tematu, wbijam pozamykać japy. Nie jeden chciałbym, żebym na bok odstawił te rapy. Mordziaty, zobaczysz, w jakim stylu gramy się jeszcze przekona, że ten rap nie pójdzie nam na straty. Wbijam do chaty, leje się dżin do papy. Impreza na całego, ktoś zara dostanie baty. Się prują tu kolesi wokół gdzieś grane dramaty. Tutaj każdy żyje chwilą, melanż jest im przypisany, a my gramy dalej w otwarte karty, ziom. Za to siedzi, ja w rękawie nie polegnę, bo katuję flow, którego nie ogarniesz tu za Chiny. Pozamiatam tak jak trzeba, nie musisz znać mojej ksywy. WTM jest tu jedyny i niech tak to już zostanie. Pojawiam się i zanikam jak dziury w głowie po trawie. Słabego rapu nie trawię, choć sam też nie jestem mistrzem, a mogę ci obiecać, że wrzucisz to na playlistę.